Cześć, witam na kanale W moim magicznym warzywniku. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną propozycją przetworów na zimę, a mianowicie sosem słodko-kwaśnym. Idealnie ten sos nadaje się do kurczaka słodko-kwaśnego z ryżem. Specjalnie kupiłam tą przyprawę, żeby Wam pokazać. U nas jest dostępna głównie w delikatesach, rzadko można ją gdzieś w jakimś innym sklepie, przynajmniej u nas, spotkać. I ja chcę, może nie w proporcji 1 do 1, bo nie da się tego zrobić, ale odzwierciedlić smakiem próbowałam ten sos, dlatego że on nam bardzo smakuje, dzieci go bardzo lubią. A wiadomo, że no jak się zrobi swoje, to i taniej wychodzi i zawsze jest to zdrowsze, bo praktycznie wszystko oprócz papryki jest z własnego warzywnika. Jeśli ktoś miałby problem z jakimś dobraniem odpowiednich proporcji słodko-kwaśnych przy robieniu tego sosu, to jeśli ma możliwość, to wystarczy, że dokupi sobie paczkę tej przyprawy i wsypie po prostu przed pasteryzacją do garnka, zagotuje i ten smak na pewno mu się wtedy podbije. Bardzo fajna jest ta przyprawa, u nas bardzo popularna i dlatego próbowałam robić ten sos w tamtym roku. Rozszedł się tak samo jak sos do spaghetti, więc naprawdę bardzo smaczny, wszystkim smakuje i jest to naprawdę fajna propozycja na szybki, no i pyszny, zdrowy obiad. Do przygotowania tego sosu będziemy potrzebować oczywiście naszego warzywa bazowego, czyli cukinii. Tym razem cukinia będzie obierana, dlatego że już mam taką przerośniętą i ta skórka nie jest już taka miękka, ale też chodzi tutaj również o kolor, bo ten sos ma być taki jasno pomarańczowy, więc jeśli dodam tą zieloną skórkę, to zaburzy mi to tak jak przy sosie do spaghetti, bo wiadomo, że tam po dodaniu mięsa mielonego nie ma to dużego znaczenia, a tutaj to ma też fajnie wyglądać. Pomidory, może być też trochę koncentratu pomidorowego, jeśli ktoś nie ma swoich pomidorów. Ja te staśmione, przerośnięte pomidory też dodaję do sosów. Bardzo ważna jest tutaj papryka. Jak widzicie, mamy różne kolory, bo chodzi też o to, żeby on fajnie w słoiku wyglądał.
Więc mamy tutaj 3 kolory papryki plus czerwona, bo też jest ważna. Cebula, możecie spokojnie dać więcej, ja mam tutaj dwie, więc wrzucam dwie. Cytryna, ananas w puszce, dwie puszki na taką ilość powinny wystarczyć. Cukier, kostki rosołowe. Ja używam kostek rosołowych, więc je daję. Jeśli ktoś nie używa albo ma swoje, to daje swoje. Jeśli nie używa, to po prostu soli do smaku lub jakiś tam swój bulion. I bardzo ważne są przyprawy w tym daniu. Papryka słodka, tu mamy kurkumę, curry i czosnek granulowany. Jeśli ktoś chce, może dać też świeży czosnek. Ja do tych przetworów na zimę raczej tak wrzucam czosnek granulowany. Biorę się teraz za przygotowanie tych warzyw, pokroję sobie wszystko, obiorę cukinię i pokażę Wam, jakie proporcje, bo każda z tych kolorowych papryk, ta malutka zostanie cała do dodania na później, więc jej nie wrzucam teraz do garnka. Zielonej i żółtej zostawię po połowie, a reszta wszystko obieram, kroimy, wrzucam do garnka, żeby się to zagotowało z kostkami rosołowymi i powiem później co dalej. Ta czerwona zostaje i te dwie po połowie, tak żeby po prostu to ładnie wyglądało. Jeśli nie macie trzech kolorów papryki, to wystarczy nawet czerwona, żeby ona po prostu ładnie wyglądała i żółty ananas będzie też fajnie to wyglądało. Biorę się za robotę i widzimy się za chwilę. Warzywa mam przygotowane. Cukinia już jedna mi się nie zmieściła, więc ją odkładam, dołożę ją sobie, będę robiła jeszcze dodatkowy sos do spaghetti. Cukinii mam cały garnek, ten garnek jest 6-litrowy. Warzywa sobie też już przygotowałam. Wstawię najpierw ten garnek na gaz, żeby tu już się robiło mniej po prostu, żebym mogła dołożyć kolejne rzeczy. Mam nadzieję, że mi się to wszystko zmieści, bo myślałam, że ta cukinia będzie trochę mniejsza. Papryka i cebula pokrojone. Pomidor jeszcze leży, bo zostawiam go na koniec. Zaraz go sobie przygotuję, postaram się go obrać jak najbardziej ze skórki i wtedy go będę wrzucała. Tyle papryki zostawiłam do wkrojenia na koniec, odkładam. W pierwszej teraz kolejności muszę zmniejszyć objętość tej cukinii i będę sobie stopniowo dorzucała kolejne warzywa. Na końcu pomidory. Jeśli będę widziała, że mi się nie mieści w tym garnku, to po prostu przełożę sobie do większego. Na kuchnię i widzimy się później. Cukinia zmniejszyła już swoją objętość. Dołożyłam więc paprykę, cebulę. Po chwili dorzuciłam jeszcze pokrojonego pomidora. Czekamy teraz, aż wszystko się w miarę, brzydko powiem, <laughs> rozciapie, połączy i za chwilę dodamy przyprawy.
W międzyczasie przygotuję sobie paprykę. Wystarczy pokroić ją na takie paseczki. Fajnie, żeby nie były zbyt grube. Ja robię takie większe, bo one są wtedy fajnie widoczne w tym sosie i po prostu na talerzu. Można sobie pokroić w kosteczkę. Wszystko zależy, jak kto co lubi, ale ja tutaj ją tak na chwilę dosłownie wrzucę potem już po zblendowaniu i po dodaniu przypraw, ale w międzyczasie, jak tam nam się gotuje, musimy poczekać, aż się to troszkę rozgotuje, to możemy sobie przygotować. Ja paprykę kroję na takie kawałeczki. Nie wiem, czy na zbliżeniu będzie widać, ale mam takie szczęście, że miałam spotkanie trzeciego stopnia z osą, a raczej z dwiema, bo przy zamykaniu furtki okazało się, że dwie mnie po prostu zaatakowały. Ale cóż, kogo jak nie mnie. Całą paprykę kroimy w ten sam sposób i pokażę od razu, jak przygotowujemy ananasa. Może być też tak, że kupicie sobie, jeśli chcecie, już pokrojonego, bo jest też taka możliwość. Ale co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o ananasa, on ma tutaj sok i tego soku nie wylewamy, bo również dodajemy go do tego sosu. I ja to robię po prostu, wyciągam sobie na przykład po 3, czy ile tam trafi i na takie małe cząstki. Dodaję go na końcu, dlatego też go dodam razem z papryką do miseczki sobie przełożę, bo po prostu ananas i papryka na końcu po prostu powędrują do garnka, jak już będzie wszystko zblendowane. Kroję wszystkie ananasa i wszystkie kolory papryki i widzimy się już przy doprawianiu po zblendowaniu. Wszystko mamy zblendowane. Jak widzieliście, robiłam to jeszcze na ciepło, tak się nie powinno robić, ale też już jest bardzo późno i chciałabym to jak najszybciej skończyć. Wkładam pokrojone 3 kolory papryk i ananasa z puszki. Powiedzmy, że tam nie ma już dwóch puszek, bo wyjadłam trochę, po prostu czekałam. Jeśli chodzi o przyprawy, to dodaję tak. Zacznę od czosnku granulowanego. Powiedzmy, że łyżeczka tego czosnku granulowanego. Ja mam tutaj dużą łyżkę. Curry jest dosyć istotne. Łyżka.
Zaznaczam, że ja mam duży garnek, tu jest 6 litrów tego sosu, więc możecie sobie na przykład, żeby spróbować, czy Wam ten sos w ogóle będzie pasował i będzie smakował, zrobić na przykład z połowy porcji. Łyżeczka kurkumy i łyżka czerwonej papryki. Zamieszamy to wszystko. Ja mam też duży garnek, więc te proporcje tutaj, jeśli chodzi o te dodatki, to mogą być różne. Musiałam dodać też w trakcie gotowania, jak sobie smakowałam. Dołożyłam sobie jeszcze dwie kostki rosołowe, bo było za mało słone. Teraz to wszystko wymieszam. Dodam teraz syrop od tego ananasa. Jeden i drugi. Ja mam tutaj, powiem tak, czubaty garnek. Teraz trzeba to wszystko będzie posmakować i będzie największy problem, bo to trzeba co chwilę teraz sprawdzać, jeśli chodzi o dosmakowanie. Sok z cytryny. Dam na razie sok z połowy cytryny. Można sobie najpierw gdzieś tam, żeby te pestki nie wpadały, ale mi to też tam jakoś nie przeszkadza. Na razie z połowy cytryny wyciśniemy, bo trzeba będzie to i tak po prostu, jak to się teraz zagotuje od nowa, w trakcie sprawdzić i od razu już w ciemno daję 2 łyżeczki cukru. Na pewno te proporcje jeszcze będzie trzeba poprawić, tak mi się przynajmniej wydaje, ale najpierw to teraz zagotujemy i doprawimy do smaku jeszcze solą, cukrem, cytryną, tak żeby smak Wam odpowiadał. Dołożyłam jeszcze sok z drugiej połowy cytryny i kolejne 2 łyżeczki cukru. Chodzi o to, że po prostu na tę ilość sosu było to za mało. Teraz przyszedł czas na jeszcze jedną bardzo ważną przyprawę, a mianowicie imbir mielony, o którym zapomniałam na samym początku, ale jest też bardzo istotny i tutaj spokojnie łyżeczkę, nawet dwie na taką ilość można dołożyć.
Gotujemy dosłownie 5 minut, żeby trochę to zmiękło. Wiadomo, że jeszcze będziemy to pasteryzować, więc ta papryka zrobi się bardziej miękka, trochę już się obgotuje, a też chodzi o to, żeby się nam nie rozciapało w tych słoikach i żeby później ładnie podczas odgrzewania to wyglądało, a nie zrobiła się taka ciapa. Gotujemy dosłownie 5 minut i wrzucam do słoików. Sos gotowy. Z tej ilości, która była w garnku, wyszło mi 6 litrowych słoików. Jeden taki mniejszy, one mają chyba 780 ml i resztę zostawiłam sobie w garnku, powiedzmy taki 1-litrowy słoik na jutrzejszy obiad. Dzieci już tutaj wchodząc nie mogły się doczekać, pytały, czy już można jeść, bo tak jak mówiłam, to jest naprawdę bardzo fajny sos do kurczaka, do ryżu, idealny, u mnie dzieci uwielbiają, więc od razu sobie wykorzystam i mam już pomysł na kolejny obiad, a przy okazji na 7 innych w ciągu roku wyniosę sobie do piwnicy i w każdej chwili można sobie przynieść. I robiąc na przykład taki sos do spaghetti, sos chili con carne, sos słodko-kwaśny, naprawdę jest jeszcze wiele różnych możliwości, jakieś przeciery z ogórków. Naprawdę można bardzo wiele później w ciągu zimy z tego wykorzystać i używać na przykład do obiadu, czy nawet na kolację. Bardzo łatwy, szybki sposób, albo jeśli mamy niezapowiedzianych gości, to też gotujemy ryż, jakiegoś kurczaka w lodówce albo w zamrażarce, zazwyczaj każdy ma i szybko możemy coś przygotować. Wkładam teraz do piekarnika, będę to pasteryzowała około godziny, tak żeby to naprawdę porządnie się zapasteryzowało i żeby to przestało cały rok. W tamtym roku robiłam identycznie i naprawdę fajnie mi te słoiki stały. Ostatni jeszcze nie tak dawno był wykorzystywany. Wkładam do piekarnika i tyle. Myślę, że już nie będę tutaj przedłużać, bo to zapewne i tak wyjdzie bardzo długi film z tego. Dajcie znać, czy zrobiliście, czy Wam smakował, czy może inne moje sosy próbowaliście, bo niektórzy pisali, że już wypróbowali. Ja naprawdę polecam. Dziękuję bardzo za wszystko, za to, że oglądacie, komentujecie, że jesteście ze mną. Mam już takich swoich widzów stałych. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do kolejnego.